Okej. Siemanko. Witamy Was z pięknej Andaluzji, z zielonej Andaluzji. Aktualnie znajdujemy się na podjeździe pod Moclinejo. Taki podjazd 12-kilometrowy, 6% nachylenie. <clears throat> Także można spokojnie zrobić trening dowolny, od długich powtórzeń po krótkie interwały. A my dzisiaj akurat robimy taki trening wysiedzeniowy. Grupa jest duża. Podzieliliśmy się na mniejsze grupki. Każdy realizuje swoje zadania na podjeździe. Oczywiście każdy ma gdzie indziej drugie strefy. Więc ten, który ma wyższe waty na progu, a zbliżoną wagę, wiadomo, że pojedzie szybciej. Ale o czym ten odcinek tak naprawdę? A właśnie konkretnie o Andaluzji i trenowaniu w Andaluzji. Dlaczego tu i w którym miejscu? Dlaczego warto przyjechać i w jakie miejsce? Jakie ten miejsce ma potencjał? Więc znajdujemy się generalnie w Torre del Mar, z 50 km od lotniska w Maladze. Po raz czwarty jestem w tej miejscówce. Mieszkamy w pięknym apartamencie w pierwszej linii brzegowej z fantastycznym widokiem na Morze Balearskie. I dlaczego akurat tak? Dlatego, że już nawet nie mówię o samej miejscówce, o samym Torre del Mar, ale nawet konkretnie o tym miejscu, o tym apartamencie. Dlaczego fajnie? Wstajesz rano i do porannej kawki masz wschód słońca z widokiem na przepiękne morze w takim szmaragdowym kolorku. I to jest wartość dodana. Można nieco taniej znaleźć apartament, ale z widokiem na ścianę albo smutnego Jose Pedro jarającego szluga z rana, albo na warsztat oponiarski na przykład. Dlatego to warto szukać takich miejsc, żeby nie tylko cieszyć się naturą na rowerze, ale też i w domu właśnie z pięknym widokiem. Samo Torre del Mar, no miejscówka petarda, bo jest to taka dosyć mała miejscowość, z której sam wyjazd jest dość łatwy. Wyjeżdża się w trzech kierunkach, albo w kierunku na Motril, gdzie często jeździmy do Almuñécar na kawę, albo w kierunku na Malagę, gdzie jeździmy na dłuższe podjazdy, albo po drodze zaliczamy ten, gdy pogoda jest niepewna, tak jak dziś.
No i oczywiście tak na Malagę podjazdy pod Olias, pięknie wzdłuż parku do góry, tam na wysokość 1000 <clears throat> niemalże 200 metrów można wjechać. A trzecim kierunkiem wyjazdowym, również z wieloma opcjami, jest wyjazd na północ, gdzie można zaliczyć takie perełki jak Puerto del Sol czy Zafarraya. Na Puerto del Sol epicki podjazd. Dziś mieliśmy go jechać, ale nas troszeczkę przestraszył deszcz, więc skorzystaliśmy z tej bezpiecznej opcji. Puerto del Sol. Puerto del Sol miejsce, gdzie niejednokrotnie już przyjeżdżała Vuelta. Także to jest fajne, epickie miejsce. Ale to kierunek na północ. Tak, ale tak jak mówię, wybraliśmy dzisiaj ten kierunek, bo bezpiecznie. Też jest mały ruch tutaj, także fajnie. Jesteśmy niedaleko od domu, jakby coś się skiepściło, także stąd dzisiaj ten wybór. Co jeszcze z takich podstawowych rzeczy, jeśli chodzi o Andaluzję, akurat to miejsce? No cóż, pogoda. Słuchajcie, początek marca. No i właśnie o pogodzie. Kilka słów o pogodzie <clears throat> w tej okolicy. Pierwszy raz jestem w takim warunku jak teraz w zasadzie, bo dużo deszczu jest. Nigdy wcześniej, przez poprzednie razy <clears throat> czegoś takiego nie było. Ale dzięki temu, słuchajcie, Andaluzja jest pięknie zielona. Nigdy takiej zielonej Andaluzji nie widziałem jak teraz. Zawsze jest spalona, czerwona i sucha. Tymczasem spójrzcie na te drzewa. Spójrzcie na tą okolicę.
Ale pachnie pięknie, nie?
Mila pachnie, mówi, że pachnie jak w Polsce w lipcu.
No tak, prawda.
Po lipcowym deszczu. Czyli niby załamanie pogody, niby nie fajnie. Kolarze z Polski narzekają, ale ostatecznie jeździć da się codziennie. To teraz w tej chwili jest 18 stopni, więc raczej nadal na warun taki porównywalny do polskiego jest dużo, dużo lepiej. No i kolejna rzecz, no te podjazdy. Ruch tutaj jest znikomy. Zobaczcie, już parę minut Wam opowiadam o tym, o tej Andaluzji. Ile samochodów nas minęło. Dwa na krzyż. Tu się nic nie dzieje. W miarę ruchliwe są te drogi dojazdowe akurat w okolicach Malagi. No to wiadomo, duże miasto. A tak, to jest naprawdę, naprawdę spokojnie. Także słuchajcie, tyle na dziś tytułem wstępu do odcinków Takich podcastowych z roweru. Będę się dzielił z Wami przemyśleniami, które mi przychodzą do głowy, ale Wy również możecie wrzucić temat, o którym chcielibyście posłuchać. Nie byłem co prawda nigdy zawodowym kolarzem, ale na rowerze jeżdżę od 25 lat, więc parę rzeczy widziałem, kilka rzeczy zjadłem, na kilku rowerach jeździłem. Także jakieś takie doświadczenie zwykłego rowerzysty spędzającego 20 godzin w tygodniu na rowerze mam. Może ty byś chciała czymś posłuchać. Okej.
Tak, właśnie myślę temat.
Tak, ułatwia. No, wymyślimy temat, a jak nie, to wy podajcie jakiś i będziemy sobie rozmawiać o kolarstwie na luźno, na spokojnie. O, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Adios.